Rok temu o tej samej porze testowałem Nitro 5 w wariancie z czterordzeniowym procesorem. Dziś jednak jesteśmy w zupełnie innej rzeczywistości, w której to procesor laptopowy nie musi być bottleneckiem dla innych komponentów. Zapraszam Was dzisiaj wszystkich na test taniego laptopa z 6-rdzeniowym i 12-wątkowym Ryzenem 5 4600H. Dla jednych będzie to laptop multimedialny, dla innych typowa gamingówka. Możemy tak się przekomarzać, ale czy warto? Skupmy się na faktach. Sercem notebooka jest wspominany wcześniej Ryzen. Do niego dokoptowano pojedynczą 8 GB kość RAMu, a za wydajność graficzną odpowiada dobrze Wam już znany GeForce GTX 1650. Na pokładzie 1,5 terabajtowego dysku NVMe zainstalowano Windowsa w wersji Home. Dobra, a ile to kosztuje? Niespełna 4000 zł. Myślę, że w dobie kryzysu to kwota do przełknięcia. A nawet jeśli nie, to mam dla Was dobrą informację. Tego laptopa będzie można wygrać w konkursie. Teraz biorę się pełną gębą za omówienie konstrukcji Nitro 5. Przywołuję wspomnienia z autopsji i wiecie co? Minął rok, a laptop jest jakby ten sam. Gdzieniegdzie postawiono na odważniejsze kształty bryły, wprowadzono więcej czerni i co zapewne jest odbierane za sukces, odchudzono jego szkielet o dobrych kilka milimetrów. Niby nic wielkiego, ale czuć różnicę w trzymaniu go w rękach. Tak sam do siebie się śmiałem, że nowy Nitro 5 dostał pakiet czerni, który zazwyczaj stanowi opcję do wyboru przy zakupie nowego auta. Wygląd laptopa każdy widzi z ostrych jak brzytwa ujęć Blackmagica, więc mogę darować sobie kwiecisty opis wszystkich jego elementów. Skupmy się na temacie funkcjonalności. Klapa matrycy na pewno będzie zbierała tłuste odciski palców i podobnie jak miało to miejsce w Nitro 5 poprzedniej generacji, nie stawia ona specjalnego oporu na nacisk naszych palców. Dużo lepiej prezentuje się podstawa nadgarstków, choć dalej mówimy o śliskim w dotyku tworzywie sztucznym, to przynajmniej ten nie ulega już tak łatwo deformacjom. Klawiatura Nitro 5 jest iście gamingowa, ponieważ podświetlono ją kolorem czerwonym. A jak coś jest czerwone, to znaczy, że jest szybkie. Może procesor AMD na tym jakoś zyskuje. Tak na serio mówiąc, miłe w dotyku klawisze, szybkie do pisania, a poza tym, no nie wiem, może wyróżnię specjalnie oznaczony wsad. To byłoby na tyle. O ile klawa już w poprzednim wcieleniu Nitro dawała radę, tak gładzik trochę od niej odstawał. Według mnie poprawiono działanie tej części laptopa, czego wynikiem jest płynniejszy ruch po obszarze gładzika i precyzyjniejsze wskazania w systemie operacyjnym. Wracając jednak do obudowy. Porty i złącza okalają laptopa z trzech stron. Tył to wpięcie Acerowego zasilania. Lewa strona oferuje dwa USB 3.1 i Ethernet, a prawa kolejne dwa porty, tym razem jeden w standardzie USB typu C oraz pełnowymiarowy interfejs HDMI. Nie ma na co narzekać. Tu wylot, tu wylot, tu też i tu jak najbardziej, a tu wlot. Tak w skrócie wygląda wymiana cieplna laptopa Acera z otoczeniem.
Przyjęło się mówić, że tani laptop gamingowy nigdy nie ma szczęścia do dobrej matrycy. No tak dobrej, by również graficy i edytorzy wideo mogli na niej popracować. W przypadku graczy, tu dodam laptopowych, większą rolę od prawidłowej delty E czy idealnego punktu bieli odgrywa szybkość matrycy. Ważne, by ta zapewniała niski czas reakcji, najlepiej w ujęciu 120 lub 144 Hz. W Nitro 5 dano temu wyraz. Jest szybko, ale niekoniecznie kolorowo. I to dosłownie. Wiecie już, że Nitro 5 to propozycja multimedialnego laptopa w przystępnej cenie zakupu. Jednak Ryzen 5 4600H znajdujący się w nim może Was zaskoczyć w niejednym aspekcie. Otóż tak, ten sześciordzeniowy i 12-wątkowy Ryzen okazuje się ciekawą maszynką do bardziej wymagających zadań. Przykładowo, chcecie coś od święta wyrenderować i nie czekać w nieskończoność na finał prac. To możliwe na tej jednostce, bo wydajność mobilnego procesora AMD to połowa drogi od Ryzena 5 3600 do Ryzena 3300X. Strata do w pełni desktopowego CPU o tej samej budowie jest naprawdę niewielka, a w końcu 3600 to naprawdę uniwersalny procesor. Laptop za 4 koła i brak testów w grach? Nie no, wykluczone. Pozwólcie, że omówienie zacznę od ciężkich gier AAA. W pierwszym sprawdzianie w Metro Exodus na ustawieniach wysokich duet Ryzen plus GTX gwarantuje rozgrywkę z liczbą 40 klatek obrazowych. Nie jest to co prawda spektakularny rezultat, ale niczego więcej nie spodziewałem się po mobilnej odsłonie GeForce'a. Skok do detali średnich zwiększa klatkaż do okolic 52 FPS-ów. Control jako jeden z najbardziej wymagających tytułów 2020 roku nie pozostawia cienia wątpliwości co do osiągów sprawdzonego duetu. Tym razem to średni poziom szczegółowości obrazu oferuje rozgrywkę w okolicach 40 klatek. Z kolei nastawy wysokie, oczywiście bez włączonego ray tracingu, skutkują obniżeniem liczby generowanych klatek do góra 35. Jest i Wiesiek w Novigradzie. Testy w tym tytule to dobry sprawdzian zarówno dla procesora, jak i karty graficznej. Czasem również pozwala on skutecznie znaleźć ewentualny bottleneck zestawu. Tak jest i w tym przypadku. Na ustawieniach wysokich i ultra poziom klatkażu jest niemalże identyczny. To prawdopodobnie wynik funkcjonowania Ryzena z jednym 8 GB modułem pamięci RAM. Konfiguracja Dual Channel nie dość, że zwiększa pojemność, to jeszcze przyspiesza działanie podsystemu pamięci o dobrych kilkanaście procent. Za to Battlefield 5 potwierdza moją teorię o pliku wymiany. Jeśli w komputerze zainstalowany jest dysk NVMe, to częściowy brak RAMu da się jakoś zamaskować. BF5 działa i to nieźle. Na ustawieniach średnich w trybie wieloosobowym nawet z liczbą 70 klatencji. Myślę, że nikt nie ma prawa narzekać na to, co widać na ekranie. Rozpoczynamy teraz serię mniej wymagających względem komponentów tytułów. Na pierwszy ogień idzie Fortnite. Przyjęte nastawy to poziom średni z epickimi teksturami i odległością widzenia. Efekt 100 klatek, zatem można być bardziej niż pewnym, iż możliwości 144 Hz matrycy zostaną w odpowiedni sposób spożytkowane.
Jeszcze lepiej Nitro 5 radzi sobie w starciu czołgów i to z klientem HD. 120 klatek na ustawieniach wysokich, miodzio. Osoby spragnione głębszych doznań wizualnych nie muszą obawiać się przejścia na nastawy ultra, bowiem te, jasne, mocno obniżają klatkaż, ale dalej jest to gwarancja grubo ponad 60 FPS-ów. No i na koniec najważniejsze z pytań. Czy Nitro 5 to laptop gotowy na CS-a? Tak, jest to laptop gotowy na CS-a. 120, 140, a nawet 170 FPS-ów. Tak CS-ik prezentuje się na Ryzenie i GeForce. Jestem pozytywnie zaskoczony kulturą pracy. Ryzen wygrzewał się maksymalnie do 80 stopni Celsjusza, a układ graficzny do 70. Acer, brawo, kawał porządnie wykonanej roboty z układem chłodzenia. A teraz posłuchajcie, jak ten laptop pracuje. Z każdą kolejną wersją Nitro 5 jest coś poprawiane. Może kiedyś doczekam się supermatrycy w tanim laptopie gamingowym. <laughs> Tak już pół żartem, pół serio mówiąc. Moi drodzy, gracze i ogólnie osoby, które bazują na szeroko pojętych multimediach, patrzą na trzy elementy w laptopie. Na cenę, wydajność oferowaną w danej cenie i oczywiście na kulturę pracy. Jeśli chodzi o tą testowaną wersję laptopa, to zapłacicie za nią 3999 zł. Oczywiście mowa jest o wersji z preinstalowanym systemem operacyjnym. No i w ten sposób dochodzimy do tematu wydajności. Umówmy się, jest to laptop ukierunkowany na te mniej wymagające tytuły, jak Fortnite, World of Tanks, CSGO, myślę, że także Dota, LoL. To jest laptop, który sprosta tym grom bez żadnych większych problemów. I myślę, że bez problemów także wykorzystacie możliwości tej szybkiej matrycy 120, 144 Hz, w tym akurat wariancie 144 Hz. Także z pewnością jest to laptop, który poradzi sobie z wszystkimi tymi tytułami na niezłym poziomie. Jeśli chodzi natomiast o te bardziej wymagające gry, jak ja to zwykłem mówić, gry AAA, to oczywiście jest możliwe granie w te tytuły, ale przy ograniczonej liczbie klatek i raczej ustawieniach, które będą oscylowały wokół średnich, nieraz oczywiście na wysokich, ale liczcie się z klatkażem na poziomie 40-45 FPS-ów. Tak wygląda temat wydajności, natomiast muszę pochwalić po raz kolejny wydajność Ryzena 5 4600H, bo jest to nie tylko procesor do grania w te mniej wymagające tytuły, ale jest to procesor przygotowany do wszechstronnego użycia. Od gier po aplikacje użytkowe, po taki gruby rendering, nie ma z tym większego problemu. Ja powiem Wam więcej. Od dobrych 2 miesięcy składam połowę swoich materiałów na laptopie z Ryzenem 5 4600H, a to o czym świadczy. Także mamy zamknięty temat ceny, która moim zdaniem jest normalna, jeśli chodzi o ten wariant laptopa z takimi komponentami.
Zamknięty temat wydajności, wiecie, do czego możecie użyć tego laptopa. I wreszcie pozostaje kwestia kultury pracy. I jestem, powiem Wam, bardziej niż zaskoczony. Spodziewałem się jednak dużo wyższych temperatur. Układ chłodzenia w tym Nitro 5 daje sobie naprawdę świetnie radę, zarówno pod kątem temperatur procesora, jak i układu graficznego. Nie ma z tym większych problemów, co oznacza, że w momencie, kiedy ten system chłodzenia delikatnie się zapcha, kiedy temperatury także w pomieszczeniach będą delikatnie wyższe, no to <laughs> komponenty Wam się nie ugotują. Tego jestem pewien. Przy takim stopniu w tym momencie nie będzie z tym problemu w lato czy w takich cięższych warunkach bojowych. Moi drodzy, tak naprawdę to wszystko, ale mam dla Was jeszcze jedną niespodziankę. Otóż tego laptopa, dokładnie tego będziecie mogli wygrać w konkursie. Szczegóły znajdziecie w opisie tego filmu. Życzę Wam szczęścia, powodzenia, bo laptop jest, uważam, całkiem ciekawy. Naprawdę fajnie się spisywał pod tym kątem gamingowym w tych mniej wymagających tytułach. I myślę, że ten, kto go wygra, na pewno wykorzysta do cna jego możliwości. Papa, mówił Lipton.